O S P K S R G Rostarzewo, Kronika za rok dwa tysiące piętnasty. Zebranie sprawozdawcze. siódmego lutego dwa tysiące piętnastego roku w sali Ochotniczej Straży Pożarnej zebrali się członkowie tutejszej jednostki wraz z zaproszonymi gośćmi, aby podsumować rok dwa tysiące czternasty i wyznaczyć sobie nowe cele i zadania na przyszłość. Swoją obecnością zaszczycili nas między innymi starszy brygadier Wojciech Nolka, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Grodzisku Wielkopolskim, pan Gerard Tomiak, burmistrz miasta i gminy Rakoniewice, pan Mariusz Skaiński, starosta powiatowy, a zarazem druh naszej jednostki, pani Krystyna Bączyk, sołtys wsi Rostarzewo, radni i sołtysi okolicznych wsi. Szkolenie O T W P. W dniu czwartego marca dwa tysiące piętnastego roku w remizie odbyło się spotkanie ze zwycięzcami szkolnego etapu O T W P. Szkolenie miało na celu przygotowanie i zapoznanie uczniów ze sprzętem pożarniczym oraz wiedzą praktyczną z zakresu bezpieczeństwa przeciwpożarowego, przygotowując uczniów do gminnego etapu ogólno-, ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej. Pożar stodoły. Dnia czwartego marca około godziny dwudziestej pierwszej czterdzieści wyjechaliśmy zastępem G B A do pożaru stodoły w naszej miejscowości. Po dotarciu na miejsce zdarzenia zostaliśmy w ogniu całą stodołę oraz pomieszczenia gospodarcze połączone bezpośrednio ze stodołą. Do naszych zadań na początku należało podanie dwóch prądów wody na palącą się stodołę i budynek gospodarczy. Następnie dogaszano spaloną słomę. Na koniec przelano pogorzelisko wodą i miejsce pożaru przekazano właścicielowi. Działania zakończono chwilę po godzinie drugiej w nocy. Siły i środki. G B A z O S P Rostarzewo, S L R T z O S P Rostarzewo, G B A z J R G Grodzisk Wielkopolski, G C B A z J R G Grodzisk Wielkopolski, S L R R z J R G Grodzisk Wielkopolski, G B A z O S P Rakoniewice, G C B A z O S P Jabłonna, G C B A z J R G Wolsztyn, Policja z Komendy Powiatowej Policji w Grodzisku Wielkopolskim, Zespół Ratownictwa Medycznego z Wolsztyna.
Gminny etap O T W P. szóstego marca w szkole w Łąkim odbył się dwunasty finał eliminacji gminnych O T W P. Uczniowie szkół podstawowych i gimnazjalnych z gminy Rakoniewice rozwiązywali test z wiedzy o pożarnictwie, a następnie pięciu najlepszych z każdej kategorii przechodziło do etapu ustnego. Trzy najlepsze osoby ze szkoły podstawowej oraz gimnazjum będą reprezentowały gminę Rakoniewice na eliminacjach powiatowych O T W P. Na zakończenie konkursu uczniowie z miejscowej szkoły przedstawiły krótką inscenizację o pracy strażaków. Zwycięzcom gratulujemy i życzymy wysokich lokat na następnym szczeblu turnieju. Wypadek na trasie Rostarzewo-Rakoniewice. Dnia dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące piętnastego roku o godzinie dwunastej trzydzieści osiem zostaliśmy zadysponowani zastępem S L R T do wypadku drogowego na łuku drogi krajowej trzydzieści dwa. Po dojeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że samochód osobowy wypadł na zakręcie z drogi i dachował. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca wypadku, udzieleniu pierwszej pomocy jednej osobie, kierowaniu ruchem podczas działań ratowniczych. Dwie osoby podróżujące samochodem zostały przewiezione na badania do szpitala w Wolsztynie. Siły i środki. S L R T z O S P Rostarzewo, G B A z J R G Grodzisk, G C B A z J R G Grodzisk, Zespół Ratownictwa Medycznego z Wolsztyna i z Grodziska Wielkopolskiego oraz radiowóz policji. Plama oleju, dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące piętnastego roku. Krwiodawstwo. dwunastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku w godzinach od dziewiątej do czternastej przy remizie stacjonował autobus do poboru krwi z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Poznaniu. Zgłosiło się trzydzieści dziewięć osób, z czego krew oddały trzydzieści dwie osoby. W sumie zebrano czternaście tysięcy czterysta mililitrów cennej krwi.
Poszukiwanie zaginionego. dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku o godzinie ósmej rano rozpoczęto poszukiwania zaginionego mężczyzny w miejscowości Józefin. Po odprawie na komisariacie policji w Rakoniewicach udaliśmy się w okolice niemieckiego cmentarza w Rakoniewicach oraz w kompleksie leśnym przy ulicy Piaskowej. Po przeszukaniu wyżej wymienionych obszarów przegrupowaliśmy się na tereny leśne w okolicach miejscowości Narożniki, Józefin, Stodolsko, Rakoniewice Leśniczówka oraz stawy P Z W w Rostarzewie. Po niespełna sześciu godzinach zakończono działania poszukiwawcze. Mężczyzny nie odnaleziono. Siły i środki S L R T z O S P Rakoniewice, S L R T z O S P Rostarzewo, G L M z O S P Komorówko, G L M z O S P Tarnowa, G L M z O S P Błońsko, G L M z O S P Goździn, G L M z O S P Łąkie, Policja Rakoniewice, Policja Grodzisk Wielkopolski oraz rodzina zaginionego. Kontrola gotowości bojowej. Dnia dwudziestego drugiego kwietnia o godzinie osiemnastej dwadzieścia osiem rozbrzmiał dźwięk syreny. Po przybyciu do remizy okazało się, że jest to kontrola gotowości bojowej. Strażacy z Państwowej Straży Pożarnej w Grodzisku Wielkopolskim sprawdzili stan techniczny sprzętu, umundurowanie oraz dokumenty. Jednym z założeń w czasie kontroli był pożar śmieci, obrona budynku i utworzenie zasilania. Kontrola naszej jednostki ukończona została z wynikiem bardzo dobrym. Strażacki ślub. W dniu trzydziestego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku nasz kolega Łukasz, strażak z O S P Rakoniewice, zawarł związek małżeński. Uroczystość ślubna posiadająca oprawę ceremoniału pożarniczego odbyła się w kościele parafialnym w Jabłonnie, gdzie Łukasz i jego wybranka Joanna wypowiedzieli sakramentalne tak. Po wyjściu z kościoła na nowożeńców czekał strażacki szpaler wykonany przez druhów z Rakoniewic i Rostarzewa. Kolizja drogowa na ulicy Rakoniewickiej. piątego maja dwa tysiące piętnastego roku tuż po godzinie szesnastej wyjechaliśmy do zdarzenia drogowego nieopodal remizy na drodze krajowej numer trzydzieści dwa. W zdarzeniu brał udział samochód osobowy i ciężarowy.
Po dojechaniu na miejsce zdarzenia i rozpoznaniu przystąpiliśmy do udzielenia kwalifikowanej pierwszej pomocy kierującej osobówką oraz kierowania ruchem na drodze. Następnie kierująca została przekazana zespołowi ratownictwa medycznego z Wolsztyna. W następnej fazie działań usunęliśmy samochód z drogi głównej, posprzątaliśmy resztki karoserii oraz zneutralizowaliśmy płyny eksploatacyjne. Działania trwały około dwóch godzin. Szynobus versus drzewo. dwunastego maja, tuż przed godziną siedemnastą, zaalarmowano nas do zdarzenia na trasie kolejowej Rostarzewo-Rakoniewice. Pociąg uderzył w drzewo. Po dojeździe na miejsce zdarzenia okazało się, iż podczas wycinki drzew jedno spadło na tory, po których akurat przejeżdżał pociąg relacji Poznań Główny-Wolsztyn. Do zadań zastępu S L R T należało zabezpieczenie miejsca zdarzenia, a w następnej fazie działań usunięcie konaru drzewa za pomocą pilarki do drewna. Na miejscu S L R T z O S P Rostarzewo, radiowóz policji, Państwowa Komisja Badania Wypadków Kolejowych ze Zbąszynia. Dzień Dziecka, dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące piętnastego rok. siedemdziesięciolecie O S P Komorówko. Gminne zawody sportowo-pożarnicze.
Brawa dla gospodarzy, brawa, proszę Państwa.
Baczność! Równaj w prawo! Baczność! Na prawo patrz! Panie kapitanie, melduję sekcję O S P Rostarzewo gotową do musztry. Baczność! Spocznij! Tył rozejdź się! Sekcja w szeregu zbiórka! Baczność! Spocznij! Równaj prawo! Baczność! Kolejny oddział. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Prawo zwrot. Lewy zwrot. Lewo zwrot. Tył zwrot. Do dwóch oddział. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Dwójki na prawo zwrot. Na wprost, za mną, marsz!
Brawo. Jednak. No, proszę Państwa, większość jednak w wojsku nie była, ale pięknie wykonali. Brawo, brawo. I wchodzi Jabłonna.
Pożar trawy. szesnastego czerwca tuż po godzinie dziewiętnastej otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze trawy w miejscowości Stodolsko. Natychmiast udaliśmy się zastępem G B A alarmowo na miejsce akcji. Pożar stogu. Dnia dwudziestego piątego czerwca o godzinie dwudziestej drugiej czternaście udaliśmy się do pożaru stogu w miejscowości Rostarzewo. Do naszych działań należało chronić budynki oraz ugaszenie pożaru. Siły i środki: jeden zastęp z Ochotniczej Straży Pożarnej w Rostarzewie, jeden zastęp z Ochotniczej Straży Pożarnej w Rakoniewicach, jeden zastęp z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Grodzisku Wielkopolskim, jeden zastęp z O S P Gnin.
Krwiodawstwo, dwudziestego siódmego czerwiec dwa tysiące piętnastego. Skutki nawałnicy. W dniu dziewiętnastego lipca dwa tysiące piętnastego roku wyjechaliśmy do usuwania skutków nawałnicy. Działania naszego zastępu polegały na udrożnieniu dróg, na których leżały połamane drzewa. Interweniowaliśmy na drodze Rostarzewo-Głodno, Gola Rakoniewice i Głodno-Barłożnia oraz Stodolsko-Nowe Tłoki, gdzie drogę blokowały dwa złamane drzewa. Pompowanie wody. dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące piętnastego roku około godziny drugiej czterdzieści pięć zostaliśmy zaalarmowani do wypompowywania wody z posesji na ulicy Rzemieślniczej. Do naszych działań należało wypompowanie wody z posesji, dwóch garaży, piwnicy oraz udrożnienie drogi. Zastęp po około dwóch godzinach zakończył działania. Nocny pożar. szesnastego września około godziny trzeciej dziesięć dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Grodzisku Wielkopolskim zadysponował nasz zastęp do pożaru budynku mieszkalnego. Po dojechaniu i przeprowadzonym rozpoznaniu stwierdzono, iż pali się poddasze budynku gospodarczego przylegającego do domu. Do zadań strażaków należało podanie dwóch prądów wody, w tym jeden wewnątrz pomieszczenia. Po ugaszeniu zarzewi ognia przystąpiono do oddymienia poddasza, a następnie wyniesiono wszystkie materiały palne na zewnątrz i przelano je wodą. Na koniec działań obiekt sprawdzono kamerą termowizyjną oraz przekazano właścicielowi. Siły i środki G B A z O S P Rostarzewo, G B A z O S P Rakoniewice, G B A z O S P Ruchocice, G B A z J R G Grodzisk, G C B A z J R G Grodzisk, S L R R z J R G Grodzisk oraz patrol policji.
Powiatowe zawody sportowo-pożarnicze. trzynastego września trzy drużyny z naszej jednostki brały udział w zawodach powiatowych w Kamieńcu. Grupa A zajęła trzecie miejsce, grupa C zajęła trzecie miejsce, C T I F dziewczyny zajęły czwarte miejsce. Gratulujemy. Pożar stogu przy ulicy Wolsztyńskiej. Dnia dwudziestego trzeciego września dwa tysiące piętnastego roku około godziny dwudziestej drugiej dwadzieścia sześć zostaliśmy zadysponowani zastępem G B A do pożaru stogu, który znajdował się nieopodal drogi krajowej trzydzieści dwa. Siły i środki: G B A z O S P Rostarzewo, G B A z O S P Rakoniewice, G C B A z J R G Grodzisk Wielkopolski i dwa radiowozy policji. Kolizja z dzikiem. Dnia dwudziestego piątego września po godzinie czwartej rano zastęp G B A został zadysponowany do kolizji drogowej w kierunku Grodziska Wielkopolskiego. Okazało się, że kolizja miała miejsce między Ruchocicami a Grodziskiem Wielkopolskim. Do zadań strażaków należało usunąć pozostałości po dziku oraz kierowanie ruchem wahadłowym. W zdarzeniu ucierpiała tylko zwierzyna. Wizyta w jednostce ratowniczo-gaśniczej numer dwa w Zielonej Górze. Pożar stodoły. dziewiątego października około godziny osiemnastej trzydzieści zostaliśmy zadysponowani zastępem G B A do pożaru stodoły w miejscowości Jabłonna. Siły i środki: G C B A z J R G Grodzisk Wielkopolski, S H dwadzieścia cztery z J R G Grodzisk Wielkopolski, G B A z O S P Rostarzewo, G B A z O S P Rakoniewice, G C B A z O S P Jabłonna, Mikrobus z O S P Jabłonna, G B A z O S P Wioska, G B A z O S P Gnin oraz patrol policji.
Wypadek na drodze krajowej numer trzydzieści dwa. Chwilę przed godziną szesnastą zostaliśmy zadysponowani na sto szesnasty kilometr drogi krajowej numer trzydzieści dwa. Po dojechaniu na miejsce pracował zespół ratownictwa medycznego z podstacji w Wielichowie. Do działań naszego zastępu należało kierowanie ruchem wahadłowym oraz neutralizacja plam oleju na odcinku zdarzenia. Jedna osoba poszkodowana zabrana do szpitala. Siły i środki. Zespół Ratownictwa Medycznego z podstacji Wielichowo, S L R T z O S P Rostarzewo, S L R T z J R G Wolsztyn, G B A z J R G Grodzisk Wielkopolski, Patrol Policji i pomoc drogowa. Pożar hali magazynowej. dziewiętnastego listopada około godziny drugiej dwadzieścia pięć zostaliśmy wezwani zastępem G B A do pożaru hali magazynowej przy drodze Rakoniewice Wioska. Po dojeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że cała hala objęta jest pożarem. Na miejscu pracowali już koledzy z O S P Rakoniewice, którzy podali dwa prądy gaśnicze do wnętrza hali. Po dojeździe kolejnych zastępów przystąpiono do wycięcia otworów w dachu za pomocą sprzętu burzącego i podawania kolejnych prądów wody z dachu do wnętrza hali. Ewakuowano zagrożone mienie z sąsiedniej hali. Siły i środki na miejscu. G B A z O S P Rostarzewo, G C B A z O S P Jabłonna, G C B A z J R G Grodzisk Wielkopolski, G B A z O S P Wioska, G B A z O S P Rakoniewice, S H dwadzieścia cztery z J R G Grodzisk, S L R R z J R G Grodzisk i G B A z O S P Gnin. Alarm przeciwpożarowy. Około godziny dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć w dniu dziewiętnastego listopada zostaliśmy zadysponowani zastępem G B A do alarmu czujki przeciwpożarowej w ratuszu w Rostarzewie. Na miejscu były obecne jeszcze G B A i S H z J R G Grodzisk. Po sprawdzeniu obiektu okazało się, że nic się nie pali. Krwiodawstwo. dwudziestego pierwszego listopada w godzinach od dziesiątej do piętnastej przy remizie stacjonował autobus do poboru krwi z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Poznaniu. Zgłosiło się dwudziestu jeden chętnych osób, z tego osiemnastu mogło oddać krew oraz jeden dawca szpiku. W sumie tego dnia zebraliśmy osiem tysięcy sto mililitrów krwi.
Plama oleju. trzynastego grudnia o godzinie czternastej czterdzieści siedem zostaliśmy zaalarmowani do substancji ropopochodnej rozpoczynającej się od rynku do przejścia dla pieszych w kierunku Rakoniewic. Długość substancji to około trzysta metrów. Siły i środki G B A z O S P Rostarzewo. Wypadek na przejeździe kolejowym. dwudziestego pierwszego grudnia o godzinie siódmej czterdzieści zostaliśmy wezwani zastępem S L R T do wypadku na przejeździe kolejowym, w którym uczestniczył samochód osobowy i szynobus. Do naszych działań należało zabezpieczenie miejsca zdarzenia, udzielenie kwalifikowanej pierwszej pomocy, neutralizacji substancji ropopochodnych, uszczelnienie wycieku ropy w szynobusie. Kierowca samochodu został przetransportowany przez zespół ratownictwa medycznego do szpitala w Olsztynie. Siły i środki. S L R T z O S P Rostarzewo, G B A z J R G Grodzisk Wielkopolski, G B A R T z J R G Grodzisk Wielkopolski, Zespół Ratownictwa Medycznego z Wolsztyna, radiowóz policji z Komendy Powiatowej Policji w Grodzisku Wielkopolskim.